Siemaneczko, ziomeczki, jestem igoxteam, witam was bardzo serdecznie w odcinku Inazuma Eleven Go Strikers. Tym razem będzie to 2011, ale w tytule dostaniecie 2023 pod nazwą Powrót do przeszłości. Uznajmy, że to jest Inazuma w 2023 roku, ale gierka będzie 2011. Puszczamy sobie muzyczkę dla celów takich, żeby coś się działo. Nie chcę puszczać muzyki z gry ze względu na to, że znowu się przywalą o prawa autorskie. Czemu 2011? Tak sobie wchodziłem na mój kanał, doszedłem do wniosku, okej, jedna sprawa, nie ma nic wrzuconego, brak aktywności, dobra, to jest złe. Druga sprawa, no trochę bałagan, no powinno się skończyć jedno, a zacząć drugie. Ale trzecia rzecz, która najbardziej mnie wkurzyła, co to było? To była bardzo prosta sprawa, mianowicie nie ma wersji wcześniejszych przed 2013 rokiem Inazum na moim kanale, poza oczywiście ogrami, które udało mi się gdzieś odnaleźć i prawdopodobnie uda się je dokończyć. Ale najpierw, zanim przejdziemy do ogrów, niech będzie 2011 Strikersy, czyli pierwsze bazowe Strikersy, które będziemy mieli Raimona. Moi drodzy, jeśli chcecie się dowiedzieć wielu ciekawych informacji, zostańcie do końca. Gwarantuję wam parę ważnych info. A, przy okazji napiszcie komentarz, to przypnę wam serduszko. Dobrze. Zaczynamy z 2011, weźmiemy sobie meczyk. I w ramach tego meczu, który będzie w karierze, czyli w tym wypadku Competition, to jest wersja europejska. No tutaj nie było, nie chciałem brać wersji japońskiej, tylko wersję od razu angielską, która była przygotowana, bo było parę różnych wersji. Natomiast no chciałem wykorzystać tą, no jeśli chodzi o dźwięk, po prostu nie puszczę, no bo wiadomo. W pierwszej serii zaczynamy Raymonem, jeśli ktoś nie wie, nie ma tutaj New Raymona, no tutaj tak naprawdę nie będzie tak dużo drużyn. No i potężniejszym drużyną prawdopodobnie będzie po prostu Ogr, dosłownie, ale i tak zobaczycie różnice bardzo duże, w których naprawdę będzie trzeba się postarać. Jeśli chodzi o moją obronę, chcę troszeczkę pozmieniać, troszeczkę przemycić tutaj rzeczy, bo będąc szczerym, chciałbym troszeczkę pomieszać tutaj. No i te techniki będą takie se. Po pierwsza sprawa, że tu nie ma dobijania, takiego jak w tamtym. No tutaj macie Fire Tornadon, pierwszy, drugi. Nie ma tutaj bloków, nie ma tutaj wielu różnych atrybutów. Jest to najzwyklejsza Inazuma w podstawowej wersji, pierwszej, która wyszła w ogóle na Wii, którą można było grać na Dolfinie, którą kiedyś swego czasu zaczął nagrywać ją Tizek, który już nic nie nagrywa. Był to pierwszy osobnik, który prawdopodobnie nagrywał Inazumę z serii Wii. No może był jeszcze jeden osobnik, którego już niku nie wspomnę, bo po prostu zapomniałem, o jaki miał nick. Natomiast na pewno był z jednym z pierwszych osób, które zaczęły nagrywać Inazuma Eleven Go Strikers 2011. Jak sama nazwa mówi, jest to 2011, aczkolwiek różnica jest taka, że naprawdę ta gra nie wyszła w 2011, tylko w 2010 roku, ponieważ jak dobrze wiemy, Strikersy 2013 nie wyszły w 2013 roku, tylko wyszły <laughs> tak naprawdę w innym roku. Wyszły w 2012 roku, a to oznacza, że czy w ogóle, że po prostu rok wstecz są cofnięte te daty. Natomiast zobaczymy, czy uda w ogóle mi się cokolwiek zrobić. Oj! Dobra, strzela bardzo blisko, puściłem to bardzo ładnie. Chciałem zrobić w sumie smocze tornado, <laughs> ale nie wiedziałem, czy mi się uda przejść w lewo, więc wolałem zaryzykować. No prawdopodobnie tego nie obroni, bo to jest bot i używa jedynki. No i mamy tym samym 1-0. Kevin strzelił bramkę, dziękuję serdecznie. Więc jak dobrze wiecie, każda z części Inazumy miała cofnięto rok, więc data nie jest poprawna. Jeśli chodzi natomiast o te części z DS-a, czyli Ogry, czyli jedynkę Raymona, czyli to z Desemumy, to z w ogóle z góry, no to nie martwcie się, ponieważ znalazłem na pewno część z ogrami. Postaram się jeszcze znaleźć na moim dysku część dotyczącą właśnie drugą i zobaczymy, co z tego wyniknie, czy w ogóle cokolwiek wyciągnę. O nie, on nie ma żadnej techniki łączonej, troszeczkę to utrudnia, ale puszczam w tej chwili i mamy ogniste tornado, więc postaram się dla was poszukać. No aktualnie chciałbym poprowadzić dwie części Inazumy. Pierwszą część Inazumy są te Strikersy 2011, drugą część Inazumy będą to właśnie ogry, które powinienem skontynuować. Nawet nie wiem, czy jeszcze nie mam zapisu na Desemumę, więc całkiem możliwe, żebyśmy zaczęli od momentu, w którym ostatnio graliśmy. Jeśli tak, to nie będę powtarzał gry od samego początku, ponieważ macie odcinki na kanale, ale wtedy, jeśli będzie taka sytuacja, postaram wam się wrzucić linki w opisie do tych odcinków. Druga sprawa dotycząca tego, że jeśli będą te zapisy, to bardzo dobrze, bo wtedy przynajmniej no, będziemy mogli się bardziej pobawić dłuższą serią. Oj! Aj, załatwił mnie. Szkoda, będzie killa slajda. Jak widzicie, killa slajda. No, jednak coś tam jeszcze wiem, aczkolwiek tu nie ma dużo do wiedzenia z tej serii, bo kurczę, będąc szczerym, no nie mamy dużego pola do popisu. Ograniczenia są dość duże. No i co, smoczego tornado tu nie mogę zrobić tak sobie po prostu. Dobra, czy w ogóle ktoś tu ma technikę łączoną? No nie ma, prawdopodobnie. Mamy Fireboosta. Mógłbym użyć Fireboosta, ale po co? Dobra. Dobra. Axel! Kevin! Kevin! Dobra, Kevin. Dobra, i smoczy cios po raz drugi, oczywiście wersja ulepszona +1. No szkoda, że tutaj nie mamy tych dobijaczy, aczkolwiek wszystkie te atrybuty, jak dobijanie, jak awatary, zostały wprowadzone w kolejnej części, którą też pojawi się na kanale, czyli 2012 Extreme, więc musicie być pewni, że nie tylko gwarantuję wam tylko i wyłącznie tą część, ale również będzie 2012 Extreme, tylko muszę akurat ją pobrać. Jej akurat na komputerze nie posiadam w tym momencie, co po prostu będzie powodować to, że no, będę musiał ją znaleźć. Nie wiem, czy ona była w wersji europejskiej, czy wersji japońskiej, natomiast na pewno pojawi się na kanale, ale żeby była Jakakolwiek tutaj chronologia, musimy przejść 2011. Później zrobimy 2012, a później zrobimy 2013, ale w wersji Extreme, czyli odświeżymy sobie po prostu wersję 2013, którą wiem, że pewnie parę osób z was ma. Natomiast no jak ma, no to fajnie, jak nie ma, to też spoko. Dowiecie się, o co chodzi w tej grze, dowiecie się czemu. Może też uda się cokolwiek zrobić, poproszę sobie dwóch osobników, którzy mogliby wrócić do vibe'u i może by im się coś chciało zrobić w tej grze. Co mogliby zrobić? Chodzi mi o to, że mogliby na przykład zrobić mi jakiegoś moda z grafikami pod kątem na przykład wyższej Inazumy. W tej Inazumie po prostu bym tak zrobił. Natomiast no zobaczymy, jak to wszystko wypali. Aktualnie skupimy się na 2011, aktualnie skupimy się na wersji ogrów i aktualnie skupimy się na tym, co się będzie działo. A co się będzie działo, to już wam mówię. Na razie chcę powoli sobie wrzucić parę odcinków z tej części. Następnie będzie malutka przerwa, żeby zobaczyć i odkopać sobie tych ogrów, w jakim oni są stanie. Podczas tej przerwy, jak będą w stanie jakimś sensownym, to przerwa będzie krótka, czyli że jeśli będzie save, to wrzucimy oczywiście, się coś wrzuci. Natomiast jeśli nie będzie tego save'a, no to w tym wypadku będzie trzeba znowu przejść do tamtego momentu. Pamiętam, że nie byliśmy jakoś mega mocno daleko, aczkolwiek to zawsze to jednak trochę czasu się traci, więc no chcę wam bez zbędnego gadania i zbędnego wrzucania niepotrzebnych materiałów dać możliwość nie oglądania tego samego ponownie, tylko tym samym zobaczenia czegoś nowego. Jeśli jesteś jeszcze w tym momencie, daj łapkę w górę, napisz w komentarzu smoczy cios, a przypnę ci serduszko i odpiszę w komentarzu siemaneczko. Dobra, mamy 4-0. Całkiem sensowny wynik, aczkolwiek no ogólnie tutaj nie będzie już tak prosto. Pierwsze mecze będą łatwiutkie, ale pamiętam, że jak grałem Raymonem, to sytuacja była tego typu, że no jednak jakby nie patrzeć, no ten Raymond nie należy do super epickich. No zobaczymy, czy Mark to obroni. Chcę zobaczyć w sumie, czy Mark obroni zabójczą formację. Nie pamiętam, jak silna była ta technika w tej części. Natomiast te techniki na pewno będą silniejsze w tej części niż w tamtej późniejszej. Czy będę miał możliwość jakąś zrobienia czegoś sensownego? Oj, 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 zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, że pomyliłem klawiszologię, chciałem zwiększyć moc strzałkami, a nie wsadem i bym miał delikatny problem. Nie wiem, czy on to obroni. No właśnie, tak jak się spodziewałem, Mark w tej części jest do niczego. Ogólnie jest gorszy niż 2013. No cóż, mają bramkę honorową przynajmniej. Chciałem sprawdzić możliwości Marka, bo zapomniałem, jak on to wygląda. Na kanale, poza częściami, materiałami oczywiście dotyczącymi bezpośrednio gier Inazumy, muszę wykombinować i odkopać moje quizy dla was specjalnie oraz wykombinować jeszcze parę innych kwestii z Inazumą. Wiadomo, że ostatnio troszeczkę tak kombinowałem z tymi odcinkami, jak wcześniej były prowadzone, że jakieś były tam tiery, jakieś zrobiłem quizy, jakieś testy. Nie, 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 nie. Tym razem zrobimy sobie roszadę, ale razem wraz z wami. Jak to będzie wyglądać? Myślę, że albo będę brał określoną liczbę osób na materiał, albo będzie stream prowadzony i w danym momencie osoby będą odpowiadać. Dla zwycięzcy postaramy się ogarnąć jakąś spoko nagrodę. Natomiast jeśli chodzi o kwestie tego typu, no to to się powoli pomyśli. Najpierw się rozkręcimy ze Strikersami 2011, które widzicie na powyższym ekranie, żeby to jakoś pięknie wyglądało, żeby nie był bałagan. I postaramy się zorganizować jedną bardzo ważną rzecz. Jaką? Mianowicie zrobimy tak, żeby materiały pojawiały się o konkretnej godzinie i o konkretnym dniu. Kalendarz jeszcze nie posiadam. Będę w trakcie tworzenia go. W ten sposób będziecie wiedzieć, kiedy możecie się spodziewać materiałów, a kiedy nie będziecie się w stanie widzieć materiałów. I dzięki temu będziemy mogli bardziej zorganizować sobie porządek oraz okres, kiedy w danym momencie będzie się co pojawiać i jak to będzie wyglądało. Aktualnie myślę maksymalnie do 3 materiałów tygodniowo, z przybliżeniem, że pierwszy tydzień może być 3, a później będą 2. Dlatego, że jeśli naprawdę okaże się, że będę musiał zrobić tych ogrów na ten level, w którym ostatnio graliśmy, no to po prostu chwilkę to zajmie i będzie trzeba to po prostu przeorganizować, ale będziecie mieli w nagrodę po prostu te Strikersy 2011, one nie są bardzo długie, ale zawsze jako seria taka nowa, jako taki odgrzewany będzie idealnie. Natomiast, o, Bobby ma tam Back Tornado tutaj. Muzyki z gry bym chciał wam puścić, ale niestety nadal ubolewam, że się przywali YouTube, że mi powie weto i tyle w temacie. Czy to się wszystko nagrywa? To jest najważniejsza sytuacja. Tak, w tej chwili to się nagrywa. Jestem z tego bardzo dumny. To, że King to obronił, byłem bardzo pewny. No cóż, no co ja mogę powiedzieć? Max Quick Draw użyję. Zobaczymy, czy w ogóle w tej grze, bo nie pamiętam, jest możliwość strzelania bez Hisatsu, aczkolwiek ciężko mi powiedzieć. Nie, źle to zrobiłem prawdopodobnie. Po pierwsze to źle zrobiłem, bo dawno w ogóle nie włączałem żadnej Inazumy. Po drugie jestem prawie pewny, że jeśli jest możliwość, to na pewno nie w ten sposób głupi, jak ja to zrobiłem. No cóż, nie zdążyłem, pierwsza połowa za nami, mamy 6-1. Akademia Królewska nie była w stanie nas pokonać. Axel, Kevin byli w stanie pokonać niesamowitego Kinga. I teraz musimy troszeczkę pozmieniać sytuację na naszej boisku. Mianowicie, ze względu na to, że Kevin i Axel są troszeczkę zajechani, musimy ich cofnąć do linii pomocy. Do przodu zaprowadzimy sobie Juda i Erika. Czy Erik z Judem mają jakąś technikę? Tak, mają Twin Boosta. Tu mamy ogień, tu mamy Twin Boosta również, też ogień, ale mamy dribbling, tutaj jest to bardzo ważne. Chciałbym zamienić Erika z Timim. Czemu? Bo Timmy ma dribbling, dzięki czemu będziemy mogli przejść dalej. Kolejną sprawą chcę wprowadzić sobie tutaj Nathana. Oczywiście sama chcę wprowadzić Jima. Jeśli chodzi o kwestię naszych itemów, bo mamy takie możliwości na pewno. Aktualnie niestety nie posiadamy żadnych itemów bazowo w tym, no nie ma podstawy, więc musimy iść bez itemów. Dlatego to są aktualne środki, które mogę wprowadzić, żeby przerobić sobie Inazumę. Pamiętajcie, że pierwszy sezon Inazumy był na początku taki z przytupem. Na początku było nudno, później była Akademia Królewska, która rozgromiła Raimon, później nagle okazało się, że mogą wystąpić w turnieju międzokręgowym, później, że w turnieju narodowym. Ogólnie rzecz biorąc, będąc szczerym, będzie tu trochę przeskoku, jeśli chodzi przynajmniej o poziom, bo z Akademią Królewską w tej części będzie dość prosto. To, że straciłem bramkę, to na swoją własną głupotę, bo chciałem sprawdzić, czy Mark w tej grze cokolwiek robi na początku, ale jak widzicie, Mark jest jak zwykle do niczego. A tak przy okazji pamiętam, że najlepszą techniką Marka w tej grze to było Omega the Hand. No lepszej tutaj nie uświadczymy, więc no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Oj, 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 Jude, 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 Jude. Dobra, Jude sobie poradził. Tu, oczywiście jego technika dribblingowa Illusion Ball była wystarczająca na to, żeby pokonać go. Natomiast chcę spełnić parę kwestii. Pierwsze to, żeby Erik sobie podszedł. Oj! Erik, ty powerruwo, nie myta, kurczę, jak tak możesz? Sorry, musiałem się zdenerwować, bo Erik oczywiście musiał spierniczyć. Dobra. Musimy użyć trąby powietrznej, podać sobie do Erika jeszcze raz. W ten sposób, jak podamy do Erika, będziemy w stanie wykorzystać Juda, który jest oczywiście bardzo wolnym graczem na razie u mnie. I w ten oto sposób będziemy mogli osiągnąć naszą wydajność maksymalną. Czyli na początku muszę podejść, później się cofnąć i teraz użyć podwójną szybkość. Tak naprawdę wiem, że w kolejnych częściach będziecie mnie trochę hejtować. Czemu? Bo będziemy grać w końcu z sezonem drugim, co nie? Po jakimś czasie, czyli będziemy grać z Ali Academy, Genesis, więc no pewnie się ktoś do was, ktoś się przywali, ale chodzi tu głównie o problem tego typu, jak będę nazywał techniki. Technik nie nazywam poprzez dubbing. Dubbing nie jest równoznacznikiem dobrego tłumaczenia. On jest przetłumaczony tak, żeby było fajnie znaczący dla młodszych widzów, żeby to się fajnie po prostu słuchało. Natomiast prawidłowe tłumaczenie jest z napisów i ja będę stosował to, że więc jak powiem Fire Blizzardon i powiem ognista zamieć, a nie jakiś ogniołamacz, no to proszę, nie poprawiajcie mnie na to, że to jest ogniołamacz, bo to naprawdę tragicznie brzmi. Weźcie, powiedzcie, to co? Eternal Blizzardo to jest co? Wieczny łamacz według was? Według tego, no hello, no...
No rozumiecie, o co chodzi, chyba, tak? No, dziękuję bardzo serdecznie, no. A jeśli chodzi o to, no to jeszcze kolejna sprawa dubbingu jest następująca, że bardzo troszeczkę mylnie. Niektóre postacie są zrobione w tak tragiczny sposób i takie tragiczne dźwięki są podłożone, że to jest porażka totalna. Jeśli chodzi na przykład o taką największą wpadkę ich, no to wiecie, no z Gazela zrobić dziewczynę, no to trochę tak słabo bym powiedział wam, że no, ale jak to dziewczyna? No kurczę, jak to możliwe, jak można z gościa zrobić dziewczynę, no tak średnio bym powiedział. To nie jest tak, że oni, wiecie, przerobili sobie tą grafikę, że tam coś wstawili, że coś tam się działo, były wybuchy, eksplozje, nie wiadomo co. Tu chodziło właśnie o to, że nic nie zrobili, tylko po prostu podmienili głos, co jest tragiczne w skutkach i później mylą osoby i później dzieje się właśnie taka problematyka u nas, że wyskoczyły takie sytuacje, a nie inne, a chcemy uniknąć dezinformacji, w której po prostu później będziemy się kłócić w komentarzach, jak to możliwe, co ty mówisz? <coughs> To jest przecież tylko i wyłącznie może być to przecież ogniołamacz, nie żadna ognista zamieć, to niemożliwe, taka technika jak ognista zamieć nie istnieje, nie, nie, nie da się takiej techniki stworzyć. Da się, jest taka technika, ognista zamieć, Fire Blizzardon, wieczna zamieć, Eternal Blizzardon. Porównajcie sobie te techniki i wtedy do mnie przyjdźcie z jakimś uzasadnieniem i wtedy będziemy gadać w komentarzach. Jeśli nadal jesteście w tym momencie, napiszcie ognista zamieć. I oczywiście przypnę wam serduszko za to oraz może pozdrowię któregoś z was w kolejnym materiale, więc bardzo warto skorzystać z takiej możliwości, w której będziecie się angażować. Oczywiście w linku w opisie postaram się wrzucić w linku w opisie, w opisie postaram wam się wrzucić wszystkie odpowiednie linki, czyli do Dolfina, do gry, jeśli takowo posiadam link. Nie wiem, czy nadal mam gdzieś tą grę wrzuconą u mnie na stronie, czy po prostu jest u mnie na komputerze. Postaram również wam się wrzucić do innych materiałów, a raczej do drugiego kanału, na którym mogą się pojawiać jakieś informacje, jakieś shortsy może coś będzie wrzucanego również poza platformę YouTube, ale nad tym się pomyśli, bo jednak takie krótkie materiały z tego, co wrzucam, byłyby fajne na przykład na TikToku, bądź na shorts, czy po prostu na YouTubie. No jeśli chodzi o inne sytuacje, no to ojej, no on tego nie obroni. Nawet nie zdążyłem drugiego boosta, ale on i tak by tego nie obronił. To jest tragiczna technika, bo to jest Majin San Handa. A, co? Dobra, cofam, cofam, okłamałem was. Nie wiedziałem, że z tej odległości będzie wystarczająco na tyle, żeby pozbyć się spokojnie siły tej techniki, aczkolwiek, no jednak zaskoczył mnie Mark. Jednak jakby nie patrzeć, ten Mark nie jest taki beznadziejny, nie jest taki tragiczny w skutkach, jak wcześniej mówiłem, ale nie zmienia to faktu, że i tak jest beznadziejny i najchętniej bym go zmienił na tego tłuściocha z Zeusa, bo jego techniki są naprawdę wystarczające i wymagające dla moich możliwości. Co? Aha, czyli że on jak jest zmęczony, to może tylko jedną technikę użyć. Nawet, szczerze powiedziawszy, nie wiedziałem, że tutaj jest ten system.
Dobra, Erik! Erik Eagle! Leć! Leć, Erik! Erik! Proszę cię! Proszę! Nie! Nie! Ej, ej! Erik, ty bałwanie, czemu nie naładowałeś tego szybko? Też cyklon go porwał, no i co? Poleciał do Ameryki, już go nie mamy, no. Tyle było sobie z Erika. Dobra, koniec zabawy. Niszczymy was. Pokażę wam, gdzie wasze miejsce. Trąba powietrzna po raz pierwszy. Tym samym przechodzimy do kontrataku. Teraz jeszcze nie skończyłem. Teraz Erik będzie dobijał piłkę podwójną szybkością i tym samym osiągniemy pełną moc. Dobrze. I podwójna szybkość, uciekamy przed Killa Slide'a i tym samym unikamy możliwości zabrania piłki i mamy kolejną pewną brameczkę, dzięki czemu mamy piękny, szybujący wynik w górę. Jestem pewny, że sobie nie poradzi z tą techniką. O nie! On sobie poradził! Czekaj, czekaj, co? W ogóle... What? Bot użył trzeciego poziomu tak po prostu? Za blisko byłem bramki, gdybym patrzył sobie dalej, to bym to strzelił. Ale to i tak już nie ma znaczenia, bo i tak teraz Axel Base dobija odbity strzał od bramkarza i tym samym ognisty tornado +1 przebija się, ponieważ ich King nie jest już królem, tylko jest po prostu zerem i nie ma energii. Dziękuję. 10-1, czyli 9-0. No i pięknie. Pozamiatane. Tym samym Akademia Królewska jest po prostu zmiażdżona. Nie zrobimy takiego wyniku, jak zrobiła z Raymonem, ale na pewno jakiś to wynik konkretny jest. Jak na ten słaby team, no to jest całkiem git. Trzeba to przyznać, trzeba powiedzieć, że jest całkiem ładnie. Dobra. Erik, zabieraj tego Judowi. Dobra. No nie, Killa Slide'a przy własnej bramce, co ja zrobiłem, Bobby? Dlaczego nie ma driblingu? Bobby, jak mogłeś? Dobra. Bobby. Pamiętam, że w ogóle w tej części z tego, co mi wiadomo, to jest w ogóle trainer, gdzieś przynajmniej był, który powodował to, że mogliście wszystkie postacie od razu wymaksować na SC, co było tak naprawdę różnicą pomiędzy 2013 czy 2012, bo nie dało się tego w ten sam sposób zrobić. Co on ma trójkę? A on ma break 2! Ojeny! Ta technika jest dobra, on jako dribbling jest dobry, muszę go mieć w zespole. Zobaczycie, że jednak ten zawodnik z Królewski spełni swoje wymagania i będzie naszym kolejnym nowym nabytkiem, w sensie kolejnym nowym nabytkiem. Nie mam żadnego nabytku, bo jeszcze nie mogłem kupić, bo to pierwszy mecz, ale będzie naszym nowym nabytkiem, dzięki czemu będziemy mieli OP dribbling i przebija się przez wszystkich obrońców. King, obronisz to. Tarcza mocy! Dziękuję. A właśnie, czy chcielibyście zobaczyć dubbing z moim udziałem w Inazumie i paroma innymi osobami? A może nie w Inazumie, może w czymś innym? Napiszcie w komentarzu. A wtedy, jeśli mi odpiszecie, to dam wam łapkę w górę, dam wam serduszko oraz odpiszę wam w komentarzu, więc bardzo warto, gwarantuję.
A może i was jeszcze pozdrowię, kto wie, kto wie! Dobra, 10, 11 do 1. Moglibyśmy tutaj skombinować coś więcej. Dobra, dajesz, rzut, rzut! Nie, królewski pingwin numer 3. A właśnie, on ma królewski pingwin numer 3? W sumie to są dwie osoby, które bym chciał kupić. Dobra. On osłabił tą technikę teraz. Gdybym miał królewski pingwin numer 3, to by mi trafił prawdopodobnie, bo ten Bark jest do dziczego ogólnie. A tu booster jest słabsza technika. Dobra, Mark się tak wolno ładuje w tej grze, że naprawdę to jest tragedia. Ale no trudno, to jest ręka Magina plus 2, może coś zrobi. O, jednak zrobiła coś, no. Wychodzi na to, że zabójcza formacja ma lepszy atrybut na technikę i tym samym kończy się mecz 10-0. Odejmujemy od 11 1 i mamy 10-0. No, Raymond wygrywa, Królewska Akademia przegrywa i tym samym niestety straciliśmy tylko honorową bramkę, ale w ramach testu, no, byłem ciekaw, jak to się wygląda. No jednak zobaczcie, ten King coś bronił. 20 strzałów, no ponad 50% goli, ale to nadal mało, to nadal bardzo słaba skuteczność, jednak można byłoby więcej osiągnąć, wyciągnąć więcej, pokazać więcej, dać się radę więcej. No, jeśli chodzi o nasze motywacje, mamy tylko 220 punktów. Pierwsze nasze zakupy to będą dwoje zawodników, dokładniej mówiąc. Chciałbym kupić, ale zobaczymy, czy w ogóle to ma prawo bytu, bo nie jestem pewny co do tej techniki, szczerze powiedziawszy, nie jestem pewny, czy w ogóle będzie nas stać na zakupienie dwóch. Naszym kolejnym drużyną, jak łatwo nie zgadnąć, będzie po prostu Zeus. Ale nie zrobimy tego w tym materiale. W tym materiale jeszcze kupimy sobie dwóch zawodników i da stać dokładnie. Kupujemy sobie Dawida, bo jest dobry. I kupujemy sobie oczywiście naszego zawodnika Weldona. Nie pamiętam, jak on się nazywał po japońsku lub po polsku. Możecie napisać w komentarzu, a wtedy wam również przypnę serduszko. Teraz sobie ich zamienimy. Za kogo ich sobie wymienimy? Oczywiście za najsłabsze ogniwa. Naszym najsłabszym ogniwem w ogóle. Najpierw wprowadzimy kogoś, kto nie jest ogniwem. Naszym najsłabszym ogniwem oczywiście w tym wypadku jest Willy. Ale że też chcę go zostawić sobie na później, bo może będzie przydatny, no to wywalimy Jimmy'ego. Czemu? Bo Jimmym nie mogę strzelać, a Willym mogę strzelić z Kevinem, więc to się zawsze przyda. Jakie mamy techniki? Zaraz zobaczycie. Oczywiście sobie ich zobaczymy, jak oni wyglądają. Mamy Dawida oczywiście tutaj. No i pięknie ma techniki. Ma oczywiście to, co chciała. Emperator Pingwin numer 1. Bardzo dobrze. Gdzie jest nasz drugi zawodnik, którego kupiłem? Chyba go już minąłem. Oczywiście jest przed moimi oczyma. I mam oczywiście też Break 2, bardzo przydana technika. No i też ma blok, czyli on jest bardzo uniwersalnym zawodnikiem, czyli będziemy mogli go wykorzystać jako pomocnika, dzięki czemu będziemy w stanie wyciągnąć z niego większy potencjał. To byłoby na tyle, moi drodzy, jeśli odcinek się spodobał, a chcecie zobaczyć więcej, dajcie łapkę w górę, bądźcie na bieżąco. Pamiętajcie, że musi być dzwoneczek na biało, nie na szaro. I widzimy się w niedalekim czasie. To byłoby na tyle, cześć, pozdrowionki dla was wszystkich i miłego dzionka. Hejka, na razie, yo!